Walczyłem z tym motocyklem wczoraj i niestety nie miał chęci odpalić. Podładowałem mu baterię, wymieniłem świecę na nową. Okazało się, że nie dostaje paliwa, ponieważ filterek, który jest tutaj, był tak brudny, że jak wrzuciłem go do zwykłej wody, to zrobiła się z tego zupa pomidorowa, więc aktualnie filterek jest zdjęty. W zbiorniku też niestety, może podświetlę, a może nie podświetlę, nie jest najpiękniej, więc wjedzie jakiś ewaporast albo coś takiego. Do tego czasu nie będę korzystał ze zbiornika paliwa, żeby go odpalać. Prawda jest taka, że po wymianie świecy udało się go odpalić, także jesteśmy na dobrej drodze.